Siema, witajcie u Szeryego na kanale, zostawcie suba, macie go tutaj u mnie na ścianie.
O, trochę dystansu do siebie? Nabiorę dystansu do ciebie, masz banika.
O, what?
Kurwa, pocipiałeś, idioto!
Czas, czas, czas gra. Bombką, bombką. Przyklejasz mu do czoła.
Masz co elo? Ty masz co elo!
No mogę ci screena wysłać, ty jebany psie.
Ale to nic nie zmienia, bo ty jesteś w szoku.
W szoku.
Masz 5 fragów, Gadasz, że sam grasz.
W szoku. Wow. Ja pierdolę, w szoku. Ty śmieciu, pierdolony śmieciu. Rozumiesz, dusiłem ci wczoraj matkę, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, to jest, wygląda następująco.
Ty masz przerwę od lekcji, że grasz, czy?
Tak, przerwa od lekcji, zobacz, która jest godzina, matka ci się w tle coś tam wydziera, więc utkaj pizdę, ty jebany śmieciu, 22 lata i ty mieszkasz z matką.
Złamał. Dawaj na real,
Z nikim nie gada, to jest taki debil pewnie.
No gada na streamie, ma streama.
Byłbyś kurwa duszony, rozumiesz? A, bo tu pod heavenem jest.
Ty jesteś szokiem.
Yeah, sweet muffins.
Sweet.
Oh, shoot! Oh my god! Oh my god, no! Oh my god! Oh my god! It's on stream! The clip! I wanna clip this shit! I wanna clip. Oh my god. Hello! Today is Saturday? No, <laughs> I don't know.
Strzałka na...
Dużo.
Nie trafił za bardzo. Na generatorze.
One enemy remaining.
Nice.
Spike down A.
A, no nie, no dobra, ten iMlab to jest do wypierdolenia.
Nie zabijecie moich sojuszników!
Wjechali side, wjechali side.
Dwóch albo trzech.
Nie! Co jest? Ej, zszotujcie mi to.
Left side close. Sorry, my bad. I'm sorry, I'm so sorry. I'm so sorry, bro.
Nice.
Na spajku są.
Mi chyba.
Come on, no. Nie! Nie! Naprawdę!
Kurwa.
One more heaven.
Pierdolony jesteś.
I'm flashing him.
Pojebany jesteś.
I'm rushing with this danger.
There we go. That's your heal. You deserve it.
Headshot machine, you know.
Yeah.
Ten skok, co ci pokazałem.
Get this, get this, get this. Flashing, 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 flashing. No!
Kona uwielbia bridge'a. What?
Spike down A.
Nice.
What?
Co tam słychać? Co porabiasz sobie?
Zero. Raszuję dwóch, kurwa, ginę.
Jak tam środa mija?
Jeszcze jeden.
No, spocony, kocur spocony, to prawda.
Tak, wiem, on tu na blisko jest, szmaciarz.
A u mnie dobrze, gramy rękę dziki, coś tam się nawet wygrywa, ugrywa. Był jeden remis, jakaś tam wygrana.
Well played, man.
Ja pierdolę. Dajcie mi shota z tego ktoś.